Wciąż pamiętam tamten świat, świat 80. lat. Każdy chciał jak Limahl być, każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz?
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie na nowej serii, stoję właśnie przy Polonezie pod GS-em. Pojechałem sobie amarenkę kupić, bo mi się pić właśnie bardzo chciało. Za chwilę pojedziemy na PGR nasz, mapa to jest PGR Bruzda, bardzo ładna mapa. Kupiłem sobie właśnie przed chwilą 2 litry amarenki. Będziemy pić. Sobie przejadę za chwilę na gospodarstwo, bo ja nie wiem, bo ogólnie współwłaściciel tego gospodarstwa, który dla mnie można powiedzieć, że pracuje, jest straszliwym alkoholikiem. No, stoi tam. Stoi, stoi, stoi. Dobrze. No zaraz się pójdziemy go spytać, czy amarenę chciał.
No siema, siema.
Piłeś amarenę? Kuchaj, kuchaj!
No. Co tam?
Ty pijesz alkohol, ty pijesz alkohol, pijany jesteś już, nie kłam.
No chyba nie. Chyba to odwrotnie. Kuchni.
Dobra, ale 2 litry amareny to nic praktycznie, to jak Kubuś, to jak woda Kubusia.
No widzicie go. Kuchni. Kuchni, bo ja nie wiem, czy ty nie więcej przypadkiem jeszcze. O ja. Lepiej od niego trochę odejdę, bo zaraz nie wiem. Zaraz chyba zemdleję.
Amarenę kupiłem, będziemy chlać.
Dobra, gaś poloneza, a w sumie ja zgaszę.
Tylko gdzie ty jesteś?
Poloneza.
Poloneza mi zgasił, kluczyki mi zabrał, widzowie, kluczyki mi zabrał.
Ja cię pijany teraz będzie, o nie. No dobra, to zaczynamy.
Czekaj, ja muszę w krzaczki.
To dzisiaj co? Ustawienie. O Boże. Nie no, chyba sobie żartuję.
Musimy się wyżygać. Tam nie idź lepiej, bo zobaczysz, co dzisiaj jadłem.
Ale tu wali teraz, nawet tam nie podejdę.
Paprykarz szczeciński jadłem i może dlatego. Tak mi z mordy jedzie.
Dobra,
<laughs> No.
Chodźcie, tutaj chodź Kuba, oprowadzimy naszych widzów.
Kluczyki mi zabrałeś. Oddaj kluczyki. No tutaj jest nasze biuro generalnie, o.
Tam są. Tak, tu jest Kuby biuro, to jest moje, no i tak.
No, to jest moje biureczko. Pamiętajcie, oksy kapitalne mam.
Tamte... No i tutaj jest jeszcze takie jakby klient przyszedł czy coś i tam chciał coś.
Konkument jakiś. Poczekaj, bo centrala do mnie dzwoni, ale nie odbiorę znowu.
A tutaj mamy... Tak, tak. A tutaj mamy salę konferencyjną, taką wiecie, ze wszystkimi pracownikami.
To jest cała nasza mapa.
Tak,
Z chmurami i tak dalej. Ty słuchaj, bo mi z centrali jest... Czekaj, bo mi SMS-a ktoś przysłał. Ty słuchaj, z centrali SMS-a przyszli, że mamy odśnieżyć.
no dobra, to może w następnym odcinku, nie wiem czy dzisiaj zdążymy, w sensie dzisiaj pewnie zdążymy, ale to już nie w tym odcinku raczej.
Nie, to już nie będzie sensu. Mój rower, mój rower.
No właśnie, ja to Kuba tu zostawił. Tutaj wszystkie drzwi są w tym garażu zabarykadowane.
To nie jest nasze. Zacznijmy od tego, że to nie jest nasze w ogóle. I że jak widać, tych drzwi nie możemy otworzyć, bo są kłódki na nich.
Tak, to jest właśnie...
O, widać?
Tak, one są w ogóle zamknięte, niektóre są kłodami. Ten jeszcze.
Ale dlaczego by się tu nie okłamywać? Wszystkie są albo zabudowane gwoździami, albo zamknięte, tak?
No właśnie, no to wszystko
Więc to nie jest nasze, tak jak można powiedzieć, nie?
Tak.
W taki sposób. Tutaj jest waga nasza, tutaj jest karszer w ogóle.
I ja tutaj... Patrzcie, on się napił i patrzcie, jak szybko biega.
A pokazać ci coś szybko?
No.
Pokazać ci jakiego speedruna po Amarenie mam?
No. Ło. Ale popruł.
Boże!
Ojej!
Demonetyzacja! A! Widzisz, jakiego pułara mam, no.
Gdzie on teraz?
Tutaj jest pustostan.
Ojej!
Cały ten budynek, który widzimy przed nami, jest pustostanem. No to jest cały nasz pustostan. Cały tak.
Dobra, chodź może zacznijmy od tej strony już, bo tak.
No, teraz tak musimy jeszcze widzom powiedzieć, przekazać, bo tutaj jest jedna ciekawa rzecz.
Dobra, chodź od początku. Kuba gdzieś poleciał. Z tej strony miało być, już nie będziemy się drapać.
No, a z której?
Chodź, chodź, z tej drugiej.
Z tej?
Zwolnij tempa.
No zwolniłem, później.
Chodź tu, gdzie silos.
Gdzie silo stoi? Dobra, jest. No. To jest silos na...
Dobra.
Mogę powiedzieć, na co to jest silos, czy nie?
No tutaj zacznijmy od silos.
Na diesla tutaj mamy silos. Tutaj jest drugi silos, to jest zbożowy jednak, nie?
No, to jest silos. Tutaj mamy przyczepę otosanki D83, to są chyba.
Nie patrz, nie patrz do tych przyczep, bo zobaczysz ich straszliwą historię. Co tam w nich się leży.
Zobaczcie, widzicie? On jest pijany, no. Tutaj opryskiwacz, agromechanika. No i kolejne przyczepy, no bo wiadomo, w PGR-ze to dużo.
No, przyczepy, no. Przyczepy.
Mamy kurniczek też, tutaj kury nakarmione, wszystko dobrze jest. I chodź te ruiny pokażemy.
Jeszcze ty miałeś dać krowom żryć.
Chodź może te ruiny pokażę.
Ten pustostan zobaczymy jeszcze.
No i tutaj planujemy to zburzyć za jakiś czas, no i pewnie coś się tu postawi.
To jest, ale powiedz, co to było kiedyś.
Tutaj tak to jest wszystko zawalone, wiecie.
No tu kiedyś, bo on, taka jest historia, że on właśnie na dacha, on waży 1000 kilo i się zerwało.
Dobra, chodź.
No przyznaj się dla widzów, ile ważysz.
Że co, jeszcze raz powtórz.
No, że przyznaj się dla widzów, ile ważysz.
Nie powiem.
No. No właśnie.
A ty ile?
Czekaj.
No powiedz ładnie pijanemu.
Czekaj, amarynki sobie muszę kupić. O! No możemy kontynuować. Bo wypiłem trochę. Rozchodniaczka wylałem.
Nie no dobra, tak naprawdę to niedużo.
No.
Tutaj mamy kolejną autosankę, to jest chyba D616. Tak, tak.
Chwila, bo ja muszę załatwić sprawy jedne. Na rzadko. No szczepy.
On tam nasrał.
<laughs>
No nie, no to mamy to. Dobra.
Ty przyczepy to już lepiej nie podłączaj do...
Tutaj następna przyczepa. Przyczep jest masę ogólnie.
No.
Żmijka, która nie działa chyba.
No, ta żmijka, nie, ta żmijka jest kompletna, ona działa, tylko że nie ma w niej elektryki, nie?
Chyba tak. Chyba.
Bo ona jest wyciągnięta z niej elektryka.
No właśnie, no dobra, sprzedam.
Ale silniki są, jak widać, no są napięte, nie? No są tam silniki, stoją, ale nie ma elektryki.
Tutaj zgrabiareczka.
A tego to może w ogóle lepiej nie tykać, bo żeby to się nie rozpadło? Tego też lepiej nie tykać.
Tutaj mamy...
No i tutaj masz, widzisz, to jest pełna okazałość z elektryką, ale bez tego, nie? Więc można by było z tamtej przełożyć te części lepsze do tej. Tylko weź to się... Nie?
No właśnie, można, ale to kiedyś. Tutaj kolejna przyczepa i w którą stronę idziemy najpierw? Może tutaj
No tamtą bym poszedł, tamtą bardziej. To najpierw ten budyneczek sobie ten, nie?
Tutaj, tak?
Mhm. No więc chodząc tutaj, to mamy tak.
Co ty tak biegasz? No na to.
Zetora 81, 8011.
No, tutaj mamy... Tak, zetorek. I drugi zetorek.
Który, drugi Zetor 7211. Pozwolę go odpalić. Tego rzepka.
Dobra. No, to ja. Dobra, pal. No, widzicie, to jest właśnie, to on tak długo kręci, no ale wiecie, to jest zima. Teoretycznie te ciągniki chodzą, no ale jednak to nie jest taka temperatura.
To jest tak, to jest polskie szambo, tego się nie, tym się nie da jeździć.
Ja na przykład tym lubię.
Jeden pocznic tutaj do koszenia trawy.
Tutaj mamy te porczniki, to są... Tak. Tutaj taki ten, do kukurydzy.
Tak.
No.
Co prawda ja sprzedałem do niego header, bo potrzebowałem na marenę, ale to tam kiedyś indziej.
Mogę go odpalić.
Ej, on w ogóle nie chce palić.
A nie, to jest header do niego. A ja myślałam, że przechlałem już.
Ej, on odpalił?
No, on chodzi. To jest można powiedzieć, że jeden z najnowszych sprzętów, bo on w to lato był kupiony.
No, on jest cichy w środku.
Zgaś go, zgaś go.
Bo tego słyszę. No, to jest cichszy. Dobra, gaś go. No i tego Zetora już może nie będziemy odpalać, ale ja wsiądę.
Dobrze, no. Nie, nie odpalaj go, bo on nie chodzi. On jest, tam tłoki są powyciągane. On jest rozkręcony, to jego lepiej nie odpalać.
Tu mamy ten header do tego.
Tamtą część pozwolę, że ja ogólnie przedstawię, więc tutaj mamy dwie Sipmy Z21, Z279 łamane na 1.
No.
Jedna w kolorze czerwonym, druga w kolorze zielonym.
Tak, ta czerwona jest starsza, od razu mówię, bo ona jest.
Tak, czerwona jest starsza, bo ta zielona to dopiero pierwsze żniwa zrobiła.
No właśnie.
Jeden z najnowszych zakupów, nie?
Dobra, idziemy dalej. Chodź. Idziemy dalej.
I można w ogóle kiedyś powiedzieć jeszcze, jaki jest najnowszy, starszy traktor. Tutaj mamy, o widzisz, tam widzicie tam ten silos, tutaj przybliżasz.
Tutaj belki, proszę bardzo.
Tutaj. Trzy pługi Fortschritta.
Dokładnie, podświetlak.
Dwa rozsiewacze nawozów.
Każdy pług.
Czekaj, co to był? N3, N035, a drugi jest też 0, N3, no, tylko to są te same, ale nie pamiętamy firmy już.
Tak. No właśnie. A to jest inny kolor.
A nie, to jest agregat?
Nie jest agregat, to jest.
A to jest agromet? Nie, to nie wiem, nie pamiętam już. Tych maszyn dawno nie używaliśmy w sumie.
Dobra, dalej.
Ej, ale tu belka leży za nami, nie?
Gdzie?
No belka leży na polu, ktoś wyrzucił.
Prawda?
No.
Nie gadaj. Ano?
No. Tutaj stoją trzy przyczepy z autoloadem, które używamy.
Ej. Tak, to są ostatnio używane. W ogóle to są chyba najnowsze nabytki w ogóle ze wszystkich.
Tak, to są najnowsze nabytki, bo one były kupione, poczekaj, w zimę już jakoś, no w zimę. Ten jest najnowszy, bo ten przyjechał do nas niedawno dosyć.
Nie, one były na żniwa. Tak, ten jeszcze nie był używany.
Te dwa są starsze, bo te dwa, widzicie, tutaj są na nich, słoma leży na nich, więc one nie są.
Tak, bo te dwa już były używane, one na żniwa były kupione, a ten jest...
Ale ten nie był używany, bo ten, mówię ci, ten, jak gadałem z tymi gościami, to on przyjechał do nas na testy.
Tak, on nie był.
Będziemy go testować i trzeba będzie...
I te belki, tutaj większość jest z tych żniw.
No, to jest, nie, wszystko.
Bo w ogóle my niedawno dołączyliśmy do tego PGR-u.
I no, my jak na razie byliśmy tylko na jednych żniwach. Ale no więc i to są głównie przez nas te belki.
Tak. Tutaj jest tutaj jest, powiedz mi, co to jest, bo ja tego do dzisiaj nie wiem, po co ty to kupiłeś.
A to jest, to już było wcześniej, ale to jest dla krów, do krów, no nie wiem tak właściwie do końca.
No to po co ty kupiłeś to? Trzeba było, żeby gościu to wziął, widlaka wyrwał z ziemi i był spokój.
Michał napisze Michał napisze nam w komentarzu, co to jest.
O, to niech ktoś nam napisze w komentarzu, niech powie, co to jest za gówno.
Chodź dalej.
Tutaj jest jedna obora, ta jest mniejsza, ta jest mniejsza, to ci mówię, że ta jest mniejsza.
Dobra, tutaj mamy krowy, obora. Tu jest mniej ogólnie też krów.
Tak, ta jest mniej. Bo są, poczekaj, wiesz, albo to jest jedna połączona, ale w tym mi się wydaje... Ty, a wiesz, że nam zdechły kilka krów?
Tak, dobra. Prawda?
Mhm. Bo nie mają już słomy, one się po prostu zmęczą już.
Oj, oj. Dobra.
Nie mają już ryć dużo.
Ja idę na tą stronę jeszcze. Chodź może też.
To czekaj, to ja szybko, bo tutaj...
Tutaj kiszonka, tutaj
Czekaj, no to ja już biegnę, bo ja dzisiaj na nitroglicerynie jestem, to jestem trochę szybszy. No jestem.
No, no, no. Dobra, tutaj <clears throat> jest ten magazyn właśnie i tu mamy chyba jęczmień z ostatnich dni.
Tak, jęczmień, jęczmień, bo ja go sam wyciągałem z tego.
Nasiona. I tutaj sól drogowa.
I sól drogowa, bo nam z centrali dzwonili, SMS-a wysłali, że trzeba odśnieżyć.
No i kolejny ciągnik, czyli Ursus C60.
Ursus C360, najstarszy ciągnik na tym gospodarstwie.
Ej, ja nie wiem, czy ty mi, jak mi chuchałeś, to też mi chyba jakieś promile dałeś, bo ja jakoś chodzę dziwnie.
<laughs> Może po tym pasztecie szczecińskim.
Ja już chyba tego nie będę palić, co?
A może lepiej nie odpalaj w ogóle, bo ty tego nie umiesz odpalić. Ci pokażę, jak to się odpala.
Dobra, odpalę. Ten pali od razu.
Nie tykaj tego! Bo to po remoncie jest. Ej, puść! Czekaj, daj pojeździć. Ty ciebie nie... Co, ty się teleportujesz? Wyłącz ten ciągnik. Ej, to jest ciągnik po remoncie, tym się nie jeździ. No i teraz widzicie, teraz mam na gronie, że mi ciągnik kradnie.
Uuu!
No co ty robisz? Ej! Jak wariot jeździ jakiś.
No mówię, że mi promile dałeś.
Wariot.
Ty to lepiej dzisiaj do niczego nie siadaj, bo ty to już w ogóle ten.
Tutaj jest komitet, to jest pojazd w ogóle.
Ty będziesz krzywo jeździł. No zostaw to!
Drzwi się zamyka za sobą, żeby koty nie właziły.
Spokojnie, zaraz zamknę.
No.
Dobra.
To już tutaj nic nie ma zbytnio ciekawego, ale może nie będziemy tak we wszystkich jakichś tam śmieci wymieniać, tylko po prostu to co najważniejsze. Jest silos na siano tutaj, tak?
O, tak, tutaj w sensie na belki też. Tu jest akurat siano.
No.
Tu mamy przyczepę, autosankę też na belę.
Rozrzutniki, te śmiecie, wszystkie te palety i w ogóle. Trzy rozrzutniki.
Rozrzutniki i Polska rozwoźnik gówna, Meprozet, Kościan.
Tak.
Kościan jest tak niedaleko mnie, że mógłbym do nie tam rowerem pojechać.
<laughs> Tutaj też jakieś duperele, rower to jest rower innego pracownika.
Rower stary mój. Mój stary rower z komunii.
To twój?
No.
Wow.
No.
Dobra, no i tutaj chyba najważniejszy garaż, bo tu są no,
No. Kilka czynników, jakichś tam trupów naprzywoził mnie tu.
ogólnie ten Zetor nie był w ogóle wykorzystywany podczas żniw. Tych ostatnich.
Nie, był wykorzystywany, był, mój drogi, on był używany.
Naprawdę? Co ty nim robiłeś?
Tak, ja nim, widzisz te zdrapania na nim?
<laughs> Coś ty zrobił. Znowu piłeś tym.
To się domyśl coś nim, co nim się działo, jak ciebie nie było.
Ej, wolę nie wiedzieć.
No, więc go lepiej nie dotykaj i tam nie siadaj, bo taka biała plama jest, tam lepiej na to nie siadaj.
Dobra, ja go patrzę. O ja cię. Dobra, idę sobie.
A reszta tych Ursusów to powiem ci nie w lepszym stanie jest, jakaś taka bardzo kartonowa.
Okej. Ja robiłem,
Do tego nie siadam, bo tam narobiłeś w gatole, więc ja tam nie siadam.
to chyba nie. Dobra, <laughs> tutaj tymi wszystkimi to ja robiłem, to ten.
No i wszystkich tych samych majtkach byłeś i ja teraz do tych czynników już nie siadam.
Dobra, <laughs> mamy ten.
A doszło do tego, bo w tym doszło do fekalnego ogólnie jed. Fekalny jed i z tym siedziałem całkowicie, bo w tym nie będę jeździć.
Ej, ale nie no, naprawdę, to by chyba...
I zamknij, żeby ten fetor nie wyleciał z tego samochodu. Dobra, kontynuując, bo tutaj nic ciekawego nie ma.
Ile ty tego piłeś?
No.
Ten jest bez błotników w ogóle, fajnie, bo...
A dobra, jak chcesz, to sobie do niego siadaj. Ty sobie tam w nim siedź, ale do mojego Poloneza ani do innych czynników nie wsiadniesz, bo w tym to się zesrałeś, ja do tego samochodu, tego pojazdu nie wsiadam, bo tam jest fetor straszliwy w nim.
Ile ty piłeś? O czym ty mówisz? Ile ty piłeś w ogóle? O, ten też pali ładnie. Ja ogólnie...
No, którego? A to do tego to w takim razie też nie siadam.
Patrzcie, co on wymyśla.
A jaka jest prawda?
Dobra.
Przyznaj się, widzę, że się zesrałeś.
A ty jakie tam białe plamy robisz?
I widzicie, widzowie, teraz nawet się przyznać nie chcę, nie chcę się przyznać, że się zesrał w moim traktorze.
A co to za białe plamy w tym Zetorze?
A, to nieważne.
No, no.
Nie, córka sąsiada przyszła.
Nie byłoby najlepiej.
Tak ci powiem, córka sąsiada przyszła.
O, ale żeby w Zetorze?
<laughs> A na co miałem ją wziąć?
To do Poloneza.
A to już to w Polonezie nie było wtedy, a w sumie w Polonezie też już jest dużo białych plam.
A drugi Poloneza nie miałem wtedy jeszcze pod ręką, pamiętaj, bo Polonez powstał pod...
Dobra. <clears throat> Tutaj kultywatory. Dobra, już cicho, już nic nie gadaj.
Dobrze.
O, a do tego gnoju to Kubasika codziennie.
Ja ci dam sika. Ty się sam sika. Widzisz, tutaj nawet jest jego jama, widzicie?
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Czekaj, stój, stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu.
Te dziury?
Pokażę wam coś. Ale nie kucaj, co ty robisz. Patrzcie. Widzicie? On to tak sobie rozpina, otwiera i tam sika do tego gnoju.
Poczekaj, wyłożę tak jest chwileczkę.
Dziurę robi szuflą. Patrzcie. I później skacze i zakopuje jak jakiś kot.
<laughs> Czekaj, bo muszę zakopać.
No tam do tego rogu, więc tam lepiej nie wchodź.
Ty, ale tego nie nagrywaj lepiej, dobra? Tego nie nagrywaj.
Mhm.
No, już załatwiłem, to już możesz nagrywać.
Tutaj mamy ten, to takie to do gnojówki czy coś.
Czekaj, to się otwiera. Jak to się otwierało? Otwórz mi to.
Tego się chyba nie otwiera.
A, bo ja bym się wykąpał.
No to tak, to chyba tyle by było. Czy coś jeszcze ten? Tego jeszcze nie pokazaliśmy.
No, to by było na tyle.
To co, ej, robimy jeszcze odśnieżanie?
Tak, można to zaraz można kolejny odcinek.
To tam przy Zetorze stoi ten, szufla.
19 minut. No to zaraz można ten. No to w takim razie, że dawaj się ustawimy, żegnamy się z widzami i w kolejnym odcinku się widzimy.
Ale to może na tym odcinku ja bym jeszcze kawałek odśnieżyła.
Nie, to już będzie za długo, to już będziemy wtedy do Polsatu się zbliżali. To nie, to wyłącz. No, to byłoby na tyle widzowie w dzisiejszym odcinku, więc na razie.
Dobra, no.
No i cześć!
Chociaż Kuba, wiesz.